Ostatnio y, internauci, wiesz, ci tacy detektywi, y, jak to ich często nazywamy, nazywamy, zaczęli spekulować, że wy się wyprowadzicie może do Dubaju, tam dom, apartament kupicie, jak ile to w tym prawdy jest?
No, ja mówię, że bardzo chętnie, jakbym miała taką możliwość e, ku- u- u- zakupu tam domu bądź mieszkania, to szłabym w to od razu. E, Kto wie, zobaczymy. Na pewno się nie przeprowadzimy e, tak, wiesz, na maksa, że tylko Dubaj. Może kiedyś będziemy spędzać, nie wiem, styczeń, luty, a resztę roku tutaj w Polsce. Warszawa jest cudowna, Polska jest cudowna, więc raczej nie chcielibyśmy się stąd wyprowadzać.
Ale też, y, bo zabrzmiało to tak, by, wiesz, troszeczkę funduszy brakowało, ale chyba no na brak hajsu po prostu nie narzekasz.
Yy, no wiesz, no to, to, to takie posiadłości, co w Dubaju są, to trochę pieniędzy kosztują, to też trzeba na to zarobić. Ale nie, nie, no jakby mamy świeżo wybudowany dom tutaj w Warszawie. Jeszcze kończymy nawet teraz ogród, więc gdzie nam w głowie Dubaj? No musimy jeszcze chwilę posiedzieć w tym domu naszym.
Ostatnio Janek Dąbrowski i Sylwia e, Przybysz byli u mnie na rozmowie i, i wiesz co, zdradzili w wywiadzie, że całość, wiesz, kupno, wyremontowanie, urządzenie e, domu kosztowało ich około cztery i pół miliona, a w waszym przypadku mm, masz tę kwotę w głowie, możesz powiedzieć? Mniej więcej, widełki?
Nie powiem ci.
Ale dużo.
No ale yy, wiesz, y, mając taki dom, jaki mamy w Warszawie, no to można nawet sobie popatrzeć po ofertach, <laughs> co tak patrzysz, jak takie domy kosztują. Po co mi to mówić, no?
To ostatnie pytanie jeszcze w tym temacie. Lepiej się zarabia na świeczkach, czy e, za, na publikowaniu w socialach treści różnych?
Na byciu sobą. <laughs> Dziękuję.
Andziaks.